Witamy dzisiaj przedstawiciela takiej branży, która powinna przynosić pieniądze, bo na pewno nie rozdawać, czyli zarządzać naszymi pieniędzmi. Czy Towarzystwo Funduszy Inwestycyjnych Investors ma wielu klientów i wielu chętnych do tego, żeby powierzać Wam swoje środki i liczyć na zyski?
Tak, zaufało nam bardzo wielu klientów. Mamy ponad sto pięćdziesiąt pięć tysięcy osób, które, które nam zaufały. Natomiast zaufało nas, nam też bardzo dużo, bo ponad tysiąc siedemset przedsiębiorstw, powierzając za, w zarządzanie aktywa i pieniądze swoich pracowników tak naprawdę. Więc wielu klientów, zarówno indywidualnych, jak i grupowych, posiadamy w, swoich portfel, w swoim portfelu, ale również zarządzamy na przykład aktywami, nadwyżkami finansowymi samych firm, samych przedsiębiorstw, więc są to bardzo zróżnicowani klienci.
A co to znaczy zarządzamy? Czy te pieniądze rosną? Te kwoty na kontach poszczególnych klientów są coraz większe z każdym rokiem? Może Pan to udowodnić?
Robimy co możemy, <laughs> ponieważ czasy są nielekkie.
No bo czasy są nielekkie.
Trzeba pamiętać tak naprawdę, że fundusze inwestycyjne wiążą się z ryzykiem inwestycyjnym. Nie ma gwarancji stopy zwrotu i zawsze to powtarzamy. Natomiast działając na rynku regulowanym jako Towarzystwo Funduszy Inwestycyjnym, mhm. pracujemy i sztab, tak naprawdę nasz, nasz cały zespół osób zarządzających, który jest związany z firmą już bardzo, bardzo długo, bo chociażby Jarek Niedzielewski, szef zespołu inwestycji związany jest z firmą od dziewięćdziesiątego ósmego roku. Robimy, robią wszystko i pracują, strategię zarządzania mają cały czas tą samą i zależy nam na tym, żeby pieniądze pomnażać. Natomiast należy pamiętać, że mogą być momenty, gdzie, gdzie pieniądze będą, czy cena jednostki, bo to też trzeba pamiętać, że przy funduszach inwestycyjnych wycen-, wyceniana jest jednostka uczestnictwa. Tak?
Oczywiście, ale to jest taka, powiedzmy, technologia wewnętrzna.
I dokładnie tak. Natomiast takim przykładem chociażby może być nasz fundusz z grupy mieszanych, fundusz Inwestor Zrównoważony, którym zarządzamy od początku dziewięćdziesiątego ósmego roku, czyli już ponad dwadzieścia sześć lat. I skumulowana stopa zwrotu to jest ponad siedemset sześćdziesiąt procent, co średniorocznie daje około osiem i sześć dziesiątych procent, więc nawet czasami w trudnych momentach, trudnych sytuacjach, jak były w latach dwa tysiące siódmy, dwa tysiące dziewiąty, czy ostatnie, na przykład dwa tysiące dwudziestego drugiego, gdzie, gdzie rynki bardzo dostały mocno, że tak powiem, po nosie, Summa summarum średnioroczna stopa zwrotu wydaje mi się, że jest naprawdę zadowalająca. To też doceniają niezależne instytucje, takie jak Analizy Online, czy Gazeta Giełdy i Inwestorów Parkiet, czy też Rzeczpospolita chociażby. Tak? Wielokrotnie byliśmy nagradzani jako najlepsze towarzystwo funduszy inwestycyjnych na rynku polskim.
A y, powinnam też zapytać może w sposób taki uproszczony, a ile można stracić i czy się zdarza, że rzeczywiście traci się na y, udziale w funduszu inwestycyjnym?
Są to trudne momenty zawsze, natomiast wartość może być niższa od wpłaty. O tym trzeba pamiętać. Tylko to też tak troszkę podkreśliłem tą jednostkę uczestnictwa, ze względu, że my kupujemy jednostki uczestnictwa. Ta jednostka jest wyceniana codziennie, publikowana chociażby codziennie na naszej stronie internetowej investors kropka p l. Niemniej jednak może się zdarzyć, że ta jednostka będzie mniejsza niż po tej, co zakupiliśmy. Więc może być sytuacja, że będziemy mieli mniej niż wpłaciliśmy. Niemniej jednak zawsze podkreślamy, że inwestycja w fundusze powinna mieć charakter długoterminowy. Im więcej akcji w portfelu, tym ten termin powinien być dłuższy. Zasadniczo na przykład przy wspomnianym przeze mnie funduszu Inwestor Zrównoważony rekomendujemy, żeby przynajmniej ta inwestycja była około pięciu lat. Odradzam inwestycje i odradzamy zawsze inwestycje, jeżeli ktoś mówi, że chce szybko zarobić w krótkim okresie czasu. Może się tak zdarzyć, ale może się w drugą stronę zdarzyć.
No właśnie, ale to jest chyba trochę wróżenie z fusów.
Zgadza się, więc tutaj trzeba wziąć pod uwagę, że rynki się rozwijają, chcą się rozwijać i w długich okresach czasu, tak jak wspomniałem o, o tym funduszu mieszanym, ten wzrost następuje. Niemniej jednak są to też dane historyczne. Jak to będzie wyglądało w przyszłości, tego nie potrafimy powiedzieć. Nie jest, nie jest to lokata bankowa.
No to trochę, trochę to jest niepokojące, ale tak generalnie jak funkcjonowanie rynków finansowych i w, w, we wszystkich aspektach, prawda?
Zgadza się, natomiast powiem szczerze, dlatego też zachęcamy do systematycznego oszczędzania. E, Oczywiście, jeżeli ktoś ma większą gotówkę, chce jednorazowo wpłacić, jak najbardziej może to zrobić.
Mhm.
Niemniej jednak warto wykorzystać mechanizmy, którymi są na przykład chociażby programy takie jak I K E czy I K Z E, które dają pewne możliwości ulgi podatkowe dla, dla, dla oszczędzających.
Mhm.
Natomiast, natomiast tak naprawdę wpłacając systematycznie co miesiąc jakąś określoną przez siebie kwotę, oczywiście do określonych limitów, które ustawa też określa przy tych programach akurat, jesteśmy w stanie trochę zniwelować to ryzyko inwestycyjne, które, które następuje i czasami po prostu nawet jak są spadki, trochę po niższych cenach jesteśmy w stanie trochę więcej jednostek kupić do portfela swojego.
Mhm. To jak już wiemy, czym się Państwo zajmują i że przy wszystkich niepokojach możemy być pewni, że będziecie dbać o pieniądze, to proszę mi powiedzieć, co Państwo, przedstawiciele, Pan osobiście, co Państwo robią na Kongresie Brokerów.
Na kongresie spotykamy się z brokerami, naszymi klientami, którzy...
Mhm. A bo macie takich, jak rozumiem.
Tak, jak najbardziej. Za to też bardzo im dziękuję, za zaufanie, które nam obda- którym nas obdarzyli i powierzyli nam swoje pieniądze, a dużo kancelarii brokerskich powierzyło nam również pieniądze swoich pracowników w takich programach jak P P K chociażby, czy P P E, które funkcjonują już bardzo, bardzo długo.
Mhm. Mhm. Mhm.
No też to doświadczenie na rynku emerytalnym mamy już od dwa tysiące pierwszego roku.
No to parę lat.
Troszkę już <laughs> minęło.
<laughs> Szybko czas płynie.
Tak, więc powiem szczerze też, no tutaj bardzo, bardzo dziękujemy brokerom i, i, i kancelariom brokerskim za zaufanie.
Mhm.
Natomiast, natomiast tak naprawdę brokerzy, wykonując swoją pracę, doradzając swoim klientom od strony czy to ubezpieczeń, prawda, czy życiowych, majątkowych, czy zdrowotnych, pilnują tego bardzo dokładnie, żeby, żeby klienci mieli to, co, czego potrzebują tak naprawdę. Natomiast jeżeli zdarzają się pytania od klientów, od ich klientów na temat funduszy inwestycyjnych, i tu też należy pamiętać, że broker nie ma uprawnień do, jako doradztwo inwestycyjne, nie może by doradzać inwestycyjnie, więc, więc jeżeli ma zapytanie od swojego klienta na temat tych wehikułów inwestycyjnych w postaci funduszy inwestycyjnych, pojawiamy się my jako w formie eksperta.
Mhm. Tak. Mhm.
Często spotykamy się czy to na stacjonarnych spotkaniach, czy obecnie online'owych.
Mhm.
Przedstawiamy trochę, przedstawiamy po prostu ten rynek inwestycyjny, fundusze inwestycyjne, mówimy o ryzyku inwestycyjnym, jak to jest i pokazujemy różne możliwości, różne formy oszczędzania, czy to właśnie bardziej grupowe, jeżeli to pracodawca chciałby dla pracowników swoich coś zrobić, tak jak P P czy P P K chociażby, czy jakieś programy systematycznego oszczędzania, czy chociażby indywidualnie, jeżeli uczest-, pracownicy chcieliby samodzielnie inwestować, tak, no to wtedy na przykład takie I K E czy I K Z E.
Mhm.
Więc wspieramy naszych partnerów, brokerów od strony tej merytorycznej, no bo oni tutaj jakby, no nie mogą być tym doradcą inwestycyjnym.
Rozumiem, ale takie wsparcie, myślę, że każde środowisko i każdy zawód e, e, powinien się rozglądać za tym, żeby mieć eksperckie zaplecze bądź taką pomoc jak z waszej strony i to wydaje się bardzo logiczne. Natomiast druga część tego pytania, które chciałam panu w stosunku czy a propos brokerów postawić, to pytanie o wiodący temat tego spotkania tegorocznego. O to, na ile Państwo jako Towarzystwo Funduszy Inwestycyjnych analizujecie, interesujecie się funkcjonowaniem sztucznej inteligencji. To myślę, że z punktu widzenia przynajmniej dzisiejszego i tego kongresu brokerów interesująca kwestia, tym się zajmują i analizują przyszłością i jak Państwo, Pan jako osoba no, trzeźwo chyba chodząca po ziemi i pilnująca realnych wartości. Jak pan traktuje istnienie i ingerencję sztucznej inteligencji w życie, w finanse, w przyszłość właściwie rozwoju gospodarczego?
To, to jest w ogóle bardzo szeroki temat, tak i ciekawy. Nie ukrywam, że, że prowadzimy różnego rodzaju testy u nas w przedsiębiorstwie, w naszym towarzystwie, związane ze sztuczną inteligencją. Te nowinki, nazwijmy technologiczne, wykorzystujemy też jak najbardziej w, w ogóle w, w ogóle w tym, że zawieranie umów chociażby staramy się już, tak jak I K E czy I K Z E wspomniane, zawierać przez internet i żeby to jak najbardziej było z, zmechanizowane, w cudzysłowie, zautomatyzowane i uproszczone.
No i uproszczone oczywiście.
Natomiast sztuczna inteligencja sama w sobie jeszcze tego nie wdrażamy, tak? Natomiast na razie pracujemy, testujemy.
Nie zastępuje was.
Jeszcze nas nie zastępuje, ale w pewnych momentach kto wie, czy nie będzie zastępowała, tak? Automatyzacja, nie wiem, odpowiedzi chociażby, to mhm. też jest, że czasami odpowiedź potrafi być szybko przygotowana przez różnego rodzaju odpowiedzi, natomiast jednak jeszcze ten człowiek w tej części, nazwijmy, inwestycyjnej jest potrzebny i na rynku inwestycyjnym jeszcze tak sztuczna inteligencja nas nie, nie zastępuje tak naprawdę.
I nie zdominuje, miejmy nadzieję.
Miejmy nadzieję, że nie zdominuje, tak.
<clears throat> Panie dyrektorze, bardzo dziękuję za rozmowę. Trzymam kciuki za to, żebyście mieli dużo klientów. Wtedy myślę, że i tym pozostałym będzie się lepiej wiodło, jak firma będzie silna i bogata.
Tak myślę. Robimy co możemy i zapraszamy do współpracy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.